Mam takie do ciebie pierwsze pytanie. Co było pierwsze, jajko czy kura?
O, to jest dobre pytanie.
No, <laughs> mega.
<laughs>
I wydaje mi się, że najpierw było jajko, a potem kura.
Okej.
Ja myślę, że jajko.
Tak? A było zapłodnione? No bo jeżeli nie, to nie powstała z niego że ani kura, ani kogut, nie? Zostało po prostu jajkiem i koniec. A mamy dużo kogutów i kur, czyli musiało być zapłodnione. Czyli musiał być też kogut. Ciekawe, co?
No, żeby było jajko, musi być kura, aczkolwiek też pamiętajmy o tym, że dinozaury to składały jaja, aby nie...
Czyli najpierw był dinozaur, później miał jajko, tak?
Tak.
A dinozaur skąd się wziął?
Wyewoluował.
Okej. A co u niego pierwsze wyewoluowało? Nogi, y, ręce, czy, czy płuca, czy, czy przełyk?
Na początku to to było bardziej po prostu materia roślinna, że... Ale ja nie jestem jakoś bardzo ekspertem w tym, tak?
A okej, bo tak się zastanawiam, y, jeżeli y, nie miał płuc, to jak oddychał? Wywołałeś właśnie tutaj e, ciekawy temat e, Boga. My wierzymy właśnie, że na początku Bóg stworzył niebo i ziemię, później rośliny, zwierzęta, na końcu człowieka. Kojarzysz, jak ten pierwszy człowiek miał na imię?
Nie wiem, Adam chyba.
Adam.
Adam.
Wiesz w ogóle, co to znaczy w hebrajskim Adam?
Tego co pamiętam, to zwycięstwo.
Nie, ale nie wiem.
Człowiek. Albo ziemianin, ten, który z ziemi wzięty.
A.
Biblia też mówi o drugim Adamie, o ostatnim Adamie. Kojarzysz? Słyszałeś kiedyś coś takiego? Kto to by mógł być?
Słyszałem sformułowanie, ale nie pamiętam, kto to mógłby być.
A.
Mojżesz.
Może to jest ten sam.
Przeczytam ci taki fragment. Stał się pierwszy człowiek Adam istotą żyjącą, a ostatni Adam duchem ożywiającym. Pierwszy człowiek z ziemi, a drugi człowiek sam Pan z nieba. Kto to mógłby być? Sam Pan z nieba?
O kurde.
Czyli
Z nieba.
Sam Pan z nieba, tak? No to może być y, albo Bóg, albo kolejny Jezus.
Mhm. Mhm.
Coś tego typu.
Tu chodzi o tego jedynego Jezusa, akurat właśnie, o Jezusa Chrystusa, nie?
Mhm.
Ale skoro jest nazwany duchem ożywiającym, to jak myślisz, dlaczego tak go nazwali? Duchem ożywiającym. Jezusa.
Że co, ożywi wszystkich?
No to może ożywiał kogoś.
Mhm, okej, czyli co, byli, czyli, by, czyli byli umarli?
No to, tak, tak, tak to rozumiem. No, że byli umarli.
Możliwe.
Zobacz, i was, Paweł apostoł do y, różnych ludzi wierzących, nie? I was, gdy byliście umarli w grzechach. Razem z Chrystusem Bóg ożywił, przebaczając wam grzechy i wymazał wykaz dłużny, który był przeciwko wam i przybił go do krzyża. Znasz może jakąś osobę, która nie ma grzechu?
No to musiała być bardzo nieskazitelna osoba.
Ale...
Nie no, każdy ma jakiekolwiek grzechy.
No właśnie, no.
Chociaż zawsze trzeba pojmując to, jeżeli ktoś wierzy, tak?
Mhm, oczywiście.
No to wtedy będzie uważać, że ma grzech. A jeżeli osoba nie wierzy, no to nie będzie uznawać tego jako grzech.
Oczywiście.
Ba.
Jeżeli nie wierzę w policję, nie znaczy, że nie zostanę zamknięty do więzienia, jak załóżmy, nie wiem, coś zrobię złego, tak?
No tak.
Czy rzeczy. Myślałeś kiedyś o tym? Tak w swoim kontekście?
Że, że y, potrzebowałbyś przebaczenia grzechów, po, potrzebował wymazania tego zapisu dłużnego?
Nie, akurat o tym tak zupełnie nie myślałem.
Rozdajemy tutaj takie monety pamiątkowe. Mógłbyś przeczytać, co jest napisane?
Gdzie będziesz spędzał wieczność?
Hmm. Zastanawiałem się wielokrotnie nad tym.
Mhm.
Jak byłem chrześcijanem, uznawałem, że może pójdę albo do nieba, albo do czyśćca, albo do piekła.
Mhm.
I potem stałem się bardziej... Z chrześcijana stałem się bardziej w tą drugą stronę, czyli stałem się takim ateistycznym satanistą.
Mhm. Mhm. Rozumiem.
E, I uznawałem jakby to, że no i tak pójdę do tego piekła, to tam co tam. A teraz stałem się kompletnym ateistą.
Po prostu człowiek gaśnie i, i go nie ma, tak?
Tak. No najprawdopodobniej tak.
Mhm. Skąd pan się wziął na świecie?
Skąd ja się wziąłem? Przez, e, przez to, że mój tata i moja mama postanowili mieć dziecko.
Okej, a oni skąd się wzięli?
I to właśnie idziemy w, w stronę ewolucji, tak? Chyba pan nie neguje ewolucji.
Znaczy oni chyba też od rodziców, tak? I tak, i tak możemy aż do nieskończoności, czyli jakby samo to już daje nam jakąś nadzieję, że życie jest wieczne.
I tak było... Mm.
Chyba że się zatrzymamy w pewnym momencie i uwierzymy w to, że, że był Bóg, który jest wieczny i stworzył człowieka, tak?
Znaczy życie z, z no, chyba apokalipsa, tak? Mhm, tak.
W co my również wierzymy. To wracając do tego pytania, gdzie pan spędzi wieczność? To na dzisiaj gdzie spędzi pan wieczność?
Gdzie będę, gdzie, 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 gdzie spędzę wieczność? Nie wiem. Pewnie w nicości. <laughs> Tak, pewnie nie istniejąc, a jeżeli istnieje jakaś religia, jakaś wiara, to pójdę, sta stanę, no chyba Bóg mnie osądzi, tak?
Nie istniejąc, tak?
W, w rozumieniu, tak?
I jak pan osądzi, to jak pan wypadnie na tym sądzie?
Jak wypadnę? A nie wiem, pewnie powie, dla jednych byłeś zły, dla innych byłeś dobry. Sąsiadom mówiłeś na klatce dzień dobry.
Mhm. To my dzisiaj chcemy panu powiedzieć tą właśnie chrześcijańską wersję, tak?
<laughs> I pewnie czyśćce, tak? Tak?
Nie, oczywiście nie namawiać, tak. Powiedzieć, jak ona wygląda, że Pan Jezus powiedział, że każdy, kto wierzy we mnie, nie umrze, ale będzie miał życie wieczne, tylko i dlatego, ponieważ Jezus Chrystus umarł za nasze grzechy.
Mhm.
Czyli to, co nas przed Bogiem obciąża, to On to zabrał na siebie, tak?
Mhm.
I wziął to na siebie. I nasze czyste konto jest, nie? Dzięki temu, tak?
No.
Czyli jakby nie musimy już przed Bogiem właśnie stawać i się tłumaczyć, byłem taki albo nie taki, nie?
<laughs> Tak.
Bo jakby Biblia mówi, że nie ma sprawiedliwego ani jednego, że wszyscy zgrzeszyli jakby i, przy, i z takich dobrych uczynków nikt nie zostanie usprawiedliwiony przed Bogiem, nie?
Czyli nikt, nikt nie idzie do nieba?
Idzie ten, kto wierzy, że Jezus Chrystus umarł za niego na krzyżu.
No dobrze.
Ciekawe, prawda?
Ciekawe, ciekawe rozumienie.
Tak, bo ta chrześcijańska opcja jest taka, że w niebie będą albo ludzie bez grzechu, albo ci, którym grzechy przebaczono.
Przez większość czasu byłem ateistą.
Mhm.
Ale teraz, jak miałbym zdecydować, gdzie mógłbym spędzić wieczność, to wybrałbym Walhallę, bo ja wierzę w starych bogów.
Mhm. Okej. Ale na przykład jeżeli y, ktoś zrobiłby jakieś przestępstwo, to on by mógł wybrać, gdzie on y, trafi, czy raczej trafi do więzienia?
No nie, no trafię do więzienia.
I Biblia mówi, że zapłatą za grzech jest śmierć, a darem łaski jest życie wieczne w Jezusie Chrystusie. Że jeśli kiedyś będziesz się na tym zastanawiał, to my y, dzisiaj chcemy ci powiedzieć tą taką perspektywę biblijną, tą Bożą. On umarł również za twoje grzechy. Możesz przeczytać, co jest na odwrocie napisane? Taka dobra wiadomość dla ciebie dzisiaj.
Tak, Bóg umiłował świat, że Syna swojego jedynego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne.
Widzisz, Bóg ciebie kocha i dał nawet tobie dowód miłości, że Jezus Chrystus za ciebie umarł. To taka ostatnia wiadomość właśnie dla Pana, że Bóg Pana kocha. Jezus dał Panu dowód miłości.
O, ktoś mnie kocha, jej, prócz rodziców.
O, chwała Bogu, chwała Bogu, że Jezus Pana kocha i dał nawet dowód miłości, bo y, zgodzi się Pan, że samo mówienie o miłości nie sprawia w nas jakiejś wielkiej radości.
<laughs>
Jeżeli nam ktoś czyni miłość, to już jest inaczej, nie? I Bóg właśnie uczynił nam tą miłość, że kiedy byliśmy jeszcze grzesznikami, to Chrystus za nas umarł. Wszystkiego dobrego życzymy.
A wszystkiego dobrego. Tak.
Dzięki bardzo za rozmowę z Bogiem. Życzę Ci wspaniałego dnia. Dzięki za rozmowę.
Dziękuję.
Chwała Bogu. Piąteczka. Dzięki za rozmowę.